Powiem tak, gdybym wiedział, że będą takie gwizdy, to bym go nie zmienił, bo to była już no, ostatnie, ostatnie minuty, na pewno mógłby, mógłby dograć do końca. Natomiast no, jeśli danemu zawodnikowi coś się nie układa, nie idzie mu, musi sobie radzić również, tak jak w tym przypadku Denis, z krytyką, nie jest łatwo się przełamać. Denis będzie miał swoje, swoje szanse. Ja mam dużo cierpliwości do, do zawodników i rozumiem jego sytuację, w jakiej się, w jakiej się znajduje. Ale Denis praktycznie w każdym meczu ma, ma swoje sytuacje. Z Górnikiem Łęczną, Łęczna trafił w głowę z trzech metrów zawodnika. Dzisiaj też miał bardzo dobrą sytuację do strzelenia bramki. Ale komu jak komu? No Państwu nie będę mówił, że jak nie idzie, to nie idzie, nie? Bo, bo Lech to przeżył na własnej, własnej skórze. Natomiast gramy we wszystkich rozgrywkach na razie. Odhaczamy jeden mecz z tych dziewięciu, które, które nam pozostały. Ja wiem, że być może mogliśmy zagrać w innym składzie i tak dalej, natomiast no, ja muszę mieć na uwadze wszystkie rzeczy, kto ile grał w reprezentacji, kto ile będzie jeszcze grał, kogo będę potrzebował, no w jaki sposób muszę y, rozdzielić ten wysiłek fizyczny, bo, bo jeśli tego nie zrobimy, to, to nie będzie dobrze.